Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy, prośby do Matki Nieustającej Pomocy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Prosimy Cię, Matko Nieustającej Pomocy, za chorych, abyś ich uzdrowiła, za strapionych, abyś ich pocieszyła, za płaczących, abyś im łzy otarła, za sieroty i opuszczonych, abyś im matką była, za biednych i potrzebujących, abyś ich wspomagała, za błądzących, abyś ich na drogę prawdy sprowadziła, za kuszonych, abyś ich z sideł szatańskich wybawiła, za upadających, abyś ich w dobrym podtrzymała, za grzeszników, abyś im żal i łaskę spowiedzi wyjednała, za wszystkich zmarłych Twoich czcicieli, abyś ich do radości życia wiecznego doprowadziła, za wszystkich żyjących Twoich czcicieli, abyś ich od nieszczęść strzegła i drogą przykazań Bożych prowadziła, za wszystkich, którzy cierpią dla prawdy, sprawiedliwości i wolności, o wysłuchanie wszystkich próśb naszych. Módl się za nami, Matko Nieustającej Pomocy, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam swoją rodzicielkę Maryję, której przesławny obraz czcimy, jako Matkę gotową nieustannie nam pomagać. Spraw, abyśmy gorliwie wypraszając jej macierzyńską pomoc, nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Zostańcie z Panem Bogiem i Maryją.